Pierwszy raz Lily wpadła w moje życie, ona dosłownie spadła z drzewa. Trzy miesiące wcześniej ja przeniosłem się do cichej dzielnicy na przedmieściach Portland, Oregon, próbując uciec od rozstania, które nadal podążało za mną jak cień. Moje imię jest Jace. Jestem dwadzieścia pięć, niezależny projektant wnętrz, niedawno singiel i bardzo zły w udawaniu, że rzeczy nie bolą. Sara, moja była, powiedziała, że ja nie miałem kierunku, żadnego pięcioletniego planu, żadnej przyszłości, której ona mogłaby zaufać. Ona chciała narożnych biur i pewności. Ja chciałem pracy, która czuła się jak moja. Więc ja spakowałem moje życie do zniszczonego Subaru, opuściłem hałas miasta i wynająłem mały dom z jedną sypialnią z skrzypiącymi podłogami, malutką kuchnią i podwórkiem podzielonym przez wspólny płot. Moje poranki były ciche celowo. Ziarna kawy mielone ręcznie, jazz grający cicho, laptop otwarty przy kuchennym stole, podczas gdy ja szkicuję projekty dla klientów, których nigdy nie spotkałem osobiście. Ten poranek miał być taki sam. Wirtualna konsultacja z parą w Seattle. Minimalistyczny salon, neutralne odcienie, bezpieczne wybory. Wtedy ja usłyszałem głos. Na początku ja myślałem, to było Tivo. Wtedy to przyszło znowu, jaśniejsze, spanikowane, dryfujące z podwórka. Hej, jesteś tam na dole! Ja zamarłem, ołówek lewitujący w powietrzu. Ja stałem, poszedłem do tylnych drzwi i wszedłem na werandę. Trawa była nadal mokra od porannej rosy i tam w starym dębie, który siedział dokładnie na linii posesji, była kobieta. Ona była około dziesięciu stóp w górę, przysiadła niezręcznie na grubej gałęzi. Jedno ramię obejmowało pień. Drugie trzymało wierzgającego kota kaliko, liście zaplątane w jej ciemnych włosach. Szary sweter zahaczył o gałązkę. Ona spojrzała na mnie z szerokimi zielonymi oczami, które jakoś mieszały zakłopotanie z humorem. Nie pytaj, dlaczego tu jestem, ona zawołała. Po prostu pomóż mi wymyślić, jak zejść. Ja rozpoznałem ją natychmiast. Nowa sąsiadka, Lily. Ja widziałem ją rozładowującą pudełka, podlewającą rośliny wieczorami. W wieku około czterdziestu lat, może. Rodzaj obecności, którą zauważasz bez próbowania. My nigdy nie rozmawialiśmy wcześniej.
Ty planujesz skakać? Ja zapytałem, próbując brzmieć spokojnie. Ona spojrzała w dół, potem z powrotem na mnie, zerkając na kota w jej ramionach. Tylko jeśli ty planujesz złapać mnie. Ja nie jestem dokładnie lekka, zwłaszcza z tą zarazą. Ja zszedłem z werandy i stanąłem bezpośrednio pod nią. Moje stopy zapadły się w wilgotną trawę. Ja zdałem sobie sprawę, że nie nosiłem butów. Ja rozłożyłem moje ramiona. Skacz, ja powiedziałem. Ja cię złapię. Zaufaj mi. Ona zawahała się, gryząc swoją wargę. Gałąź skrzypnęła. Liście opadły między nami. Jesteś pewien? Ona zapytała. Ostatnia rzecz, której potrzebuję, to zlikwidowanie nowego sąsiada w moim pierwszym tygodniu. Ja cię mam. Ja powiedziałem. Ty będziesz potrzebować obu rąk, ale ja cię mam. Ona wzięła oddech, przytuliła kota mocniej i puściła. Czas zwolnił w dziwny sposób. Ona spadła prosto w dół, sweter podciągnął się lekko, nogi napięte. Ja przygotowałem się, stopy zasadzone, serce bijące. Ona uderzyła mnie prosto w klatkę piersiową, solidnie, ale nie miażdżąco. Uderzenie przewróciło mnie do tyłu. My upadliśmy razem. Kot wystrzelił w sekundę, gdy uderzył w ziemię, znikając w krzakach z dramatycznym miałknięciem. Lili wylądowała na mnie. Jej ciało było ciepłe, bardziej miękkie niż ja oczekiwałem. Jej włosy opadły na moją twarz, pachnące szamponem i świeżą ziemią. Moje ramiona owinęły się wokół jej talii bez myślenia. Jej ręce wcisnęły się w moje ramiona, gdy ona ustabilizowała się. Przez chwilę żaden z nas się nie poruszył. Nasze twarze były cale od siebie. Z bliska jej oczy były bardziej zielone niż ja myślałem, nakrapiane złotem. Mała rysa znaczyła jej policzek. Jej oddech był szybki od adrenaliny. Mój zatrzymał się gdzieś w moim gardle. Jesteś okej? Ja zapytałem, mój głos szorstki. Ona mrugnęła, potem zaśmiała się. Prawdziwy, niczym nieskrępowany śmiech, który przeszedł prosto przeze mnie. Ja myślę tak, ona powiedziała. Ty powiedziałeś mi, że mnie złapiesz. Ona sturlała się ze mnie i usiadła, strzepując liście ze swojego swetra. Ja usiadłem, też, serce nadal ścigające się. Miejsce, gdzie ona była, czuło się dziwnie puste. To nie tak ja zaplanowałem mój poranek, ona powiedziała, wstając i oferując mi swoją rękę. Ja ją wziąłem.
Jej uścisk był mocny, zrogowaciały, prawdopodobnie od ogrodnictwa. Ratowanie kotów z drzew, ja powiedziałem. Nowe dla mnie. Pudding to zaraza, ona powiedziała, zerkając w stronę płotu, gdzie kot zniknął. Wspina się, zapomina jak zejść. Ja nie mogłem po prostu go zostawić. Cóż, ja powiedziałem, pocierając tył mojej szyi. Misja zakończona, kot uratowany, sąsiad spłaszczony. Cytat. Ona uśmiechnęła się, przechylając swoją głowę. Ty jesteś Jace, prawda? Z obok. Tak, a ty jesteś Lily. Ona skinęła głową. Trochę kolorów stało w jej policzkach. Dzięki za uratowanie. Ja jestem ci winna kawę lub obiad lub coś. Nie ma potrzeby, ja powiedziałem, choć pomysł pozostał. Po prostu cieszę się, że jesteś okej. Ona potrząsnęła swoją głową. Nie, ja nalegam. Przyjdź później. Ja robię wredną zupę pomidorową. Ja zawahałem się. Praca czekała w środku. Terminy. Ale coś w jej głosie sprawiło, że skinąłem głową. W porządku, później. Gdy ona szła z powrotem w stronę swojej strony płotu, machając przez ramię, ja stałem tam chwilę dłużej. Podwórko czuło się teraz inaczej, naładowane. Ja nie wiedziałem tego wtedy, ale te kilka sekund w swobodnym spadku już coś zmieniło. I nic w moim cichym, małym życiu nie miało pozostać takie samo. Reszta tego dnia minęła, jakbym ja poruszał się pod wodą. Ja próbowałem skupić się na pracy, na próbkach tkanin i notatkach do układu, ale mój umysł wciąż wracał do sposobu, w jaki Lili śmiała się, siedząc na mojej klatce piersiowej. Ciepła jej ciężaru, sposobu, w jaki poranne światło łapało się w jej oczach. Zanim nadeszła szkoła, ja zamknąłem mojego laptopa, nie pamiętając połowy tego, co skończyłem. Ja stałem przed lustrem dłużej niż zwykle, naciągając czystą flanelę, mówiąc sobie, że to był tylko obiad. Nic więcej. Mimo to mój żołądek czuł się napięty, gdy ja przekroczyłem krótki kawałek trawy między naszymi domami. Jej miejsce było lustrzanym odbiciem mojego, ale jakoś cieplejsze. Skrzynki z kwiatami przelewały się późno kwitnącymi aksamitkami. Wycieraczka faktycznie mówiła: witaj. Ja zapukałem dwa razy. Drzwi otworzyły się prawie natychmiast. Hej, bohaterze! Lili powiedziała, odsuwając się. Ona przebrała się w miękki, kremowy sweter, dżinsy podwinięte na kostkach, bose stopy na drewnianej podłodze. Jej włosy były nadal trochę dzikie, ale teraz wyglądało to celowo. Wnętrze jej domu pachniało czosnkiem i gotującymi się pomidorami. Pojedyncza żarówka nad kuchenką rzucała miękki blask na niedopasowane blaty i bochenek chleba chłodzący się na ruszcie.
Butelka czerwonego wina stała otwarta obok dwóch niedopasowanych szklanek. Mam nadzieję, że nie jesteś uczulony na proste, ona powiedziała, mieszając garnek. Zupę pomidorową, grillowany ser i cokolwiek to wino jest. Ja myślę, że to z Trader Joe's. Proste brzmiało idealnie. My jedliśmy przy małym stole przy oknie, podczas gdy niebo na zewnątrz zmieniło się w lawendowe. Zupa była bogata i ciepła, nakrapiana bazylią. Grillowany ser był z grubego zakwasu z ostrym cheddarem i nutą przyprawy. Więc, ona powiedziała, nalewając wino, powiedz mi o facecie, który łapie spadających sąsiadów przed śniadaniem. Ja zaśmiałem się. Niewiele do powiedzenia. Niezależny projektant przeniósł się tutaj po tym, jak ktoś zdecydował, że ja nie byłem wystarczająco ambitny. Ona słuchała bez litości, tylko z rozpoznaniem. Ja to rozumiem. Ja uczyłem sztuki przez piętnaście lat. Kochałem chaos, potem rozwód, wypalenie. Ja rzuciłem i zacząłem pisać o powolnym życiu i rosnących rzeczach. Okazuje się, że ludzie płacą, aby czytać o niepowodzeniach z pomidorami. Pudding ma zwolenników, ja powiedziałem. On ma, ona zgodziła się. Ja tylko go karmię. Rozmowa płynęła łatwo. Gusta muzyczne, złe nawyki. Dlaczego prześcieradła z gumką to kłamstwo? W pewnym momencie my przenieśliśmy się na kanapę. Pudding pojawił się i zajął moje kolana, jakby to było jego prawo pierworództwa. Lili usiadła blisko obok mnie, kolana schowane pod nią. Wiesz, ona powiedziała cicho. Ja nie spodziewałem się, że ktoś mnie złapie tego ranka, dosłownie lub inaczej. Ja nie spodziewałem się być złapanym też, ja przyznałem. Słowa wisiały tam cięższe niż zamierzone. Ona nie odwróciła wzroku. Później przy drzwiach ona podała mi puszkę ciastek kruchych na śniadanie lub północ. Nasze palce otarły się, nie przez przypadek tym razem. Wróć jutro, ona powiedziała delikatnie. Ja robię przyzwoitą lasagne. Gdy ja szedłem do domu, noc pachniała pomidorami i możliwością i po raz pierwszy od miesięcy mój dom nie czuł się pusty. Następnego ranka papierowa torba czekała na mojej werandzie. Jagody, notatka w pętelkowym piśmie dla naleśników bohatera. Nie pal ich, ja palę je mimo to. Wysłałem jej zdjęcie, ona odpowiedziała śmiechem i zaproszeniem na kawę. Dni wsunęły się w łatwy rytm. Poranna kawa zamieniła się w patrol ogrodu. Ja naprawiłem rzeczy wokół jej domu. Ona nakarmiła mnie chlebem z cukinii. Wieczory rozciągnęły się dłużej niż planowano, spędzone na werandzie, obserwując blaknięcie nieba.
Małe rytuały piętrzyły się. Jej furtka pozostała otwarta. Ja trzymałem zapasowy kubek w jej szafce. Pudding nauczył się moich kroków. Jednej soboty deszcz zagroził, ale powstrzymał się. My zdecydowaliśmy przemalować jej szopę ogrodową. Obok siebie pędzle poruszające się w tandemie, stare przeboje grające cicho. Gdy deszcz w końcu przyszedł, my wbiegliśmy do środka, śmiejąc się, mokrzy i bez tchu. W kuchni ona otarła farbę z mojego policzka. Jej dotyk pozostał. Ty pominąłeś miejsce, ona powiedziała. Tamtej nocy nad lasagne i winem ona powiedziała cicho. Ja kiedyś myślałem, że samotność to pokój. To nie jest. Pokój to jest to. Ja nie kłóciłem się. My nie pocałowaliśmy się. My nie musieliśmy. Przestrzeń między nami miała wagę. Obietnica. I ja nie zdawałem sobie z tego jeszcze sprawy, ale ja już spadałem. Deszcz spadł mocno tamtej czwartkowej nocy. Taki, który nasiąka ziemię w minuty i sprawia, że stary dąb jęczy, jakby pamiętał każdą burzę, którą kiedykolwiek przeżył. Ja skończyłem moje ostatnie renderowanie dla klienta wcześnie, zamknąłem mojego laptopa i bez naprawdę decydowania się poszedłem do bocznej furtki Lili. Klucz, który ona mi dała, obrócił się płynnie. Zasówka kliknęła, jakby czekała. Jej dom był ciemny. Brak światła na werandzie. Brak blasku z okna kuchennego. Brak puddinga wplatającego się wokół moich nóg. Ja zapukałem raz, potem znowu. Nic. Ja zadzwoniłem na jej telefon prosto do poczty głosowej. Ciasne uczucie osiadło w mojej klatce piersiowej. Ostatnim razem, gdy Lili zniknęła bez ostrzeżenia, ona była dziesięć stóp w górę na drzewie ze złym planem i kotem. Ja okrążyłem dom. Deszcz nasiąkający moją kurtkę, buty zapadające się w błoto. Szopa ogrodowa stała otwarta. Jej kurtka przeciwdeszczowa zniknęła. Moje myśli pędziły przez każdy najgorszy przypadek, jaki mogłem sobie wyobrazić. Ja nawet spojrzałem w górę na dąb, gałęzie puste i kołyszące się. Zanim niebo zmieniło się w węgiel drzewny, ja chodziłem po jej werandzie, telefon w jednej ręce, klucz wbijający się w moją dłoń. Wtedy reflektory przebiły się przez deszcz. Samochód podjechał. Lili wysiadła, parasol bezużyteczny na wietrze, szpitalna opaska nadal na jej ramieniu. Ona wyglądała jakoś mniejsza, zmęczona w sposób, który sięgał poza powierzchnię. Ona zobaczyła mnie i zatrzymała się na najniższym stopniu. Jace, ona powiedziała, ja przełknąłem. Ja myślałem, że coś się stało. Ona wspięła się po stopniach powoli.
Moja mama, ona, powiedziała cicho. Udar łagodny. Oni myślą, że ona jest stabilna, ale ja musiałam tam być. Ulgę i winę uderzyły mnie w tym samym czasie. Ja wziąłem torbę z jej ramienia bez pytania, wejdź do środka. Dom czuł się zimniejszy niż zwykle. Ja nastawiłem wodę na herbatę, znalazłem imbir i cynamon z przyzwyczajenia. Ona oparła się o blat, ramiona owinięte wokół siebie. Pudding pojawił się i zwinął u jej stóp. Ona wpatrywała się w swój kubek. Ja siedziałam w tej poczekalni, myśląc o tym, ile razy mówiłam sobie, że jestem w porządku sama, jak dystans był siłą. Jej głos załamał się. Ja bałam się, że ją stracę, zanim kiedykolwiek przyznałam, że nie jestem w porządku. Ja podszedłem bliżej. Ty nie jesteś pusta, ja powiedziałem delikatnie. Ona spojrzała w górę. Ty tego nie wiesz. Ja wiem, ja powiedziałem. Ja znam kobietę, która wspina się na drzewa dla kota, która zostawia jagody na werandzie, która zauważa, jak ludzie piją swoją herbatę. Jej oczy napełniły się. Ona nie odwróciła wzroku, gdy ja strzepnąłem wilgotne włosy z jej twarzy. Ja się boję, ona szepnęła. Potrzeby, straty, tego. Ja wziąłem jej rękę, potem nie trzymaj, nie puszczaj, po prostu stań tutaj ze mną. Ona oparła się o mnie, drżąc na początku, potem uspokajając się. My stali tam, podczas gdy deszcz złagodniał. Pudding mruczący u naszych stóp. Ty nadal chętny, żeby mnie złapać? Ona zapytała. Zawsze, kiedy skoczysz. Tamtej nocy ona spała na kanapie, jej głowa oparta o moje ramię. Ja zostałem obudzony, obserwując ją oddychającą, wiedząc, że coś przesunęło się na dobre. Na zewnątrz burza minęła. W środku dom czuł się jak nasz. I ja wiedziałem, że ja nie tylko łapałem ją już. Ja wybierałem zostać. Tydzień po burzy poruszał się wolniej, jakby świat był ostrożny, żeby nas nie poganiać. Lily jeździła do Portland co drugi dzień, aby pomóc swojej mamie przystosować się z powrotem do domu. Ona wróciła zmęczona, ale lżejsza, niosąc torby z zakupami i historie o upartych roślinach domowych i lekarzach, którzy mówią zbyt szybko. Kiedy jej nie było, ja podlewałem ogród, przycinałem bazylię i zostawiałem dodatkowe smakołyki dla Puddinga, żeby on się nie dąsał. Ja tego nie ogłaszałem, ja po prostu to robiłem. Kiedy ona zauważyła, ona uśmiechnęła się, jakby to miało większe znaczenie, niż ona pokazywała. Jednej soboty niebo pozostało czyste wystarczająco długo na prawdziwą pracę. Lily stała na podwórku, ręce na biodrach, lustrując pustą przestrzeń między krzewami róż.
My potrzebujemy gdzieś usiąść, ona powiedziała. Gdzieś, co nie jest werandą. Cytat. Ja naszkicowałem ławkę na skrawku papieru, proste drewno cedrowe, wystarczająco szeroka dla dwóch osób i kota, który odmówił wyboru stron. Ona zatwierdziła natychmiast i zapłaciła mi chlebem rozmarynowym, nadal ciepłym z piekarnika. My zbudowaliśmy to razem. Ja pociąłem drewno. Ona oszlifowała krawędzie gładko. Trociny przylgnęły do naszych ubrań. Muzyka grała cicho z jej telefonu. Pudding nadzorował z najniższej gałęzi dębu, ogon machający, jakby on trzymał rytm. O zmierzchu ławka stała solidna w ogrodzie. Tamtego wieczoru my wynieśliśmy kubki herbaty imbirowej i talerz ciastek kruchych. Ławka skrzypnęła pod naszym ciężarem, potem osiadła. Lili schowała swoje nogi pod nią. Ja usiadłem wystarczająco blisko, że nasze kolana dotykały się. Pudding zeskoczył i zajął oba nasze kolana, jakby to zawsze był jego plan. Ja kiedyś myślałem, że bycie samemu oznaczało wolność, Lili powiedziała cicho. Żadnych wyjaśnień, żadnych kompromisów. A teraz ja zapytałem, teraz ja myślę, że wyjaśnianie siebie właściwej osobie to przywilej. Ja zwróciłem się do niej w pełni. Ja nie mam pięcioletniego planu. Ona uśmiechnęła się. Dobrze. Ja nie chcę jednego. Ja po prostu chcę poranków ze złymi naleśnikami i wieczorów takich jak ten. Świetliki mignęły na trawie. Powietrze pachniało mokrą ziemią i pomidorami. Ona oparła swoje ramię o moje. Ja pozwoliłem mojemu ramieniu spocząć wzdłuż oparcia ławki, moje palce muskając jej sweter. My nie pocałowaliśmy się. My nie musieliśmy. Później przy drzwiach ona spojrzała na mnie i zapytała po prostu: zostań? Ja skinąłem głową. W środku światło na werandzie pozostało włączone. Dom czuł się zamieszkany, dzielony, stabilny. Niektóre historie nie kończą się dużymi obietnicami ani dramatycznymi gestami. One kończą się ławką zbudowaną dla dwojga, kotem, który odmawia ruchu i cichym zrozumieniem, że czasem złapanie kogoś nie oznacza zatrzymania jego upadku. To oznacza chodzenie obok nich po tym, jak oni wylądują.